In the heart of Lower Silesia, in the picturesque town of Kamienna Góra, begins a challenge that transcends the limits of human capability. Dawid Bielecki, a 29-year-old with an indomitable spirit, has undertaken the impossible, swimming 2,400 meters along the treacherous Zadrna River, all the way to its confluence with the Bobr River. The Zadrna, though beautiful, hides numerous dangers: treacherous currents, rocky obstacles, and icy waters. No one has ever dared to attempt such a feat before. Dawid and his team have trained for months to face the force of nature and their own limitations. This is not just a challenge, it's a battle for every meter, every second. Now only one thing matters: to survive and conquer.
Od kiedy o tym myślałem, w zasadzie to od zawsze, od dziecka chciałem przepłynąć, bo to strasznie ciężka rzeka, już niewielu próbowało przepłynąć.
Przygotowania zaczęliśmy już około rok temu, dobry już zaczęliśmy się przygotowywać do tego zadania. Skompletowaliśmy sprzęt, szukaliśmy odpowiednich ludzi, lekarzy, trenerów, odpowiednią dietę. Wszystko trwało długimi miesiącami.
Poszedł w moje ślady, bo ja chciałem płynąć aż do Szczecina własną żaglówką, ale skończyliśmy w Marciszowie, jak krowy nas napadły.
Dobra, spokojnie, stabilnie, byleby do celu. Pamiętaj, jesteśmy na początku trasy.
Wszystko w porządku? Wszystko okej? Jesteś cały?
A miałem chwilę, że chciałem zrezygnować. Pierwsza to właśnie po tym wodospadzie, jak wpadłem tam do wody.
Znaczy jak Dawid wpadł do wody, to ja sobie pomyślałem, że będzie mu teraz ciężej, bo dużo wody się dostało do jego, że tak powiem, ciuchów.
Jezu, strasznie się wystraszyłam, ale wiedziałam, że on da radę. Wiedziałam, ja go znam. Wiedziałam, że z tego wyjdzie.
Było nieprzyjemnie, ale nie poddałem się i to też zasługa mojego teamu, prawda, bo szybko zadziałali, przynieśli, uszczelnili.
Mam mały problem. Materac przecieka.
Materac nas zawiódł, nie wiemy właśnie z jakiej przyczyny, bo żeśmy go testowali w różnych warunkach, pod mrozem, pod dużym temperaturach ciepła też. Próbowaliśmy też go po trawie szurać, wszystko z góry nawet zjeżdżaliśmy ze śnieżki i dał radę, a do wody wrzuciliśmy chyba jakaś musiała być pirania albo coś, dlatego. Ale i tak daliśmy radę, bo serwis wykonał swoją robotę.
Myślałam, że nie dopłynie. Myślałam, że nie dopłynie do mety. Nie dopłynie, nie wytrzyma, bo jest tak zimno.
Myślałam tylko, żeby go jak najszybciej ogrzać. No, żeby nie zmarzł. Ale mój mąż morsuje, także wiedziałam, że się z tego wyliże i że mu to na zdrowie wyjdzie.
Zaraz będę na mecie, powtarzam. Zaraz będę na mecie.
Dumna byłam z niego. Dumna i tak jak Maciuś pokazywałam. Brawo! Brawo, Dawid!
No, uczucie euforii, w końcu zadowolenie. Dawid dojechał, przepłynął, całą kamienną górę przepłynął. Normalnie to niewiarygodne.
Bardzo piękne uczucie dążyć po swoje marzenia i polecam to każdemu i żeby się nie poddawać i bardzo ważne też jest wsparcie innych osób, bo bez nich na pewno też by się nie udało.